Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od piętnastu lat i zanim powiem tyle na tyle, pokażę Wam produkty, a za chwileczkę tutaj widzicie akurat produkty, które są robione z aluminium T trzysta pięćdziesiąt jeden i tego normalnego aluminium sześćset czy sześć tysięcy, już nie pamiętam jakiego. Jest to potężna fabryka wertykalnie zintegrowana, to znaczy robią wszystko sami, od no, sprowadzają oczywiście <clears throat> gotowe sztaby aluminium, ale wyciskają sami, odlewają sami, wydmuchują sami, a później używają C N C. Przodują, w gruncie rzeczy są dostawcami do znanych i, i, i potężnych firm światowych, od telefonów komórkowych, skończywszy na samochodach elektrycznych, także eksportują na cały świat i są dużymi eksporterami na rynek amerykański. Szczególnie wszelkiego rodzaju konstrukcje, profile, chłodnice, produkty ciśnieniowe i tym podobne. A tutaj fabryka. Fabryka jest naprawdę ogromna. To jest właściwie kompleks fabryk, który składa się chyba z ośmiu fabryk, o ile się nie mylę. Posiadają szesnaście linii produkcji i extrusion, extrusion to, to jest tak jak gdyby, nie wiem, wyciskanie, modelowanie, walcowanie aluminium. Tu są gotowe sztaby w postaci zarówno walców, jak i również w postaci tam chyba wcześniej widziałem takie sztaby normalne, tradycyjne. Maszyny, maszyny, które używają, tak jak tutaj widzicie, to jest sześć i pół tysiąca ton, to jest standard, cztery tysiące ton to jest standard. Tu już są gotowe produkty. Maszyny mają produkcji włoskiej. Już zapomniałem, jak się nazywają te. To są Włosi, to są na pewno Włosi, bo Włosi przodują właśnie w tego typu produkcji maszyn związanych z aluminium. Wertykalnie, wertykalnie są zorganizowani, gdyż mają huty na północy, Jiangsu, czyli jakieś cztery godziny jazdy ode mnie samochodem, a tutaj niedaleko Suzhou, praktycznie sześćdziesiąt kilometrów, mają właśnie fabrykę. Warto zauważyć, troszeczkę ze smutkiem, mają szesnaście linii, ale tylko dwie linie pracują. Jednak popyt globalny, a popyt w Chinach troszeczkę spadł i nie ma aż tak dużego zapotrzebowania na produkty aluminiowe, chociaż świat wciąż bierze ze względu na to, no, aluminium jest toksyczne. Aluminium jest toksyczne, szczególnie toksyczne i wysokoenergetyczne. No a w Chinach mamy tanią energię. O, tutaj są formy do wyciskania. Ta fabryka produkuje dla mojego odbiorcy w Chicago, notabene Polaka, który jest poddostawcą dla dużego odbiorcy, który robi baterie, składnice energii do domów oraz takie duże, duże, duże składnice energii do <clears throat> banków pamięci Google'a i, i, i innych firm internetowych. On ma tu fabryczkę pod Chicago i on po prostu sprowadza tutaj gotowy stelaż i gotowe komponenty, do których są później wkładane baterie litowe, a następnie wkładane są wygaszacze pożaru. Czyli jak gdyby się, jak gdyby się wydarzył pożar, to ten, ten stelaż, ta cała skrzynka jest tak zbudowana, że pompuje gaz, który wstrzymuje reakcje tlenowe i beztlenowe pożaru. No tutaj akurat widzicie pusta, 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 jest, pusta jest linia. Jak tutaj byłem jeszcze dwa lata temu, to naprawdę jeszcze wszystko tętniło życiem. O, tutaj proszę, gotowy już jest przygotowany odcisk, ale to jest spad ze względu na to, że jest nierówny odpadek, że jest nierówno, nierówno wyciśnięty. To jest jakiś komponent, jakaś szyna jakiejś konstrukcji. Nie wiem, do czego to służy. I tam za chwileczkę zobaczymy, to zostaje zrzucone na bok. Fabryka jest ogromna, jest czysta, mają bardzo ładne i bardzo czyste zasady B H P. No jest prowadzona z międzynarodowym, ale akurat tutaj na przykład, tutaj takie, taką drobnostkę zauważyłem i wiem, że jakby, jakby Jankesi przyjechali, czy Niemcy, mam też kolegę w Niemczech, który to robi, no to by mu odrzucili audyt ze względu na to, że jakieś tam zanieczyszczenie. Poprosiliby o naprawę tamtego filtra, bo to jest chyba filtr, który tam na odciskarce odciąga wiórki. A tu już są gotowe, gotowe panele. Tutaj są panele, które przeszły kontrolę jakości i tutaj są następne panele, które idą na następną maszynę i one są później takie wyciskane pod ciśnieniem i dużą temperaturą i tworzą. I właśnie to jest część właśnie tej konstrukcji do baterii litowych. Muszę przyznać, że fabryka imponuje, technologia imponuje, czystość imponuje i jest naprawdę wysoka, wysoka jakość tej, tego produktu ze względu na to, że używają właśnie tego twardego aluminium trzysta pięćdziesiąt jeden T. Ze względu, ze względu na, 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 na takie spowolnienie rynkowe, fabryka oferuje poprzez, właściwie ten dostawca oferuje przez serwis Sinosure i w, po, w połączeniu ze wsparciem prowincji, prowincji, oni mają takie specjalne fundusze, darmowe dostawy. Zresztą dużo fabryk oferuje darmowe dostawy, darmowe kontenery, bo teraz chyba sześć tysięcy dolarów za czterdziestkę trzeba zapłacić i, i to jest dosyć kosztowne. To już gotowe, przygotowane produkty do wysyłki. Głównymi ich odbiorcami to jest samochodówka i, i przemysł litowy baterii oraz przemysł lotniczy, ale nie przemysł lotniczy wysokogabarytowy, tylko mali odbiorcy tacy producenci, którzy produkują małe awionetki, agrotechniczne samoloty, treningowe samoloty, czy też to samoloty takie, no, prywatne, komunikacyjne awionetki.
Nie ma dużego ruchu. Nie ma dużego ruchu, no ale to jest zrozumiałe. Cóż na to poradzić, ekonomia na świecie wszędzie kuleje, także tutaj nie ma, nie ma kogo obarczać odpowiedzialnością. Ta, opłaty importowe są dosyć wysokie do, do U S A ze względu na to, że Stany Zjednoczone blokują, blokują importy z pewnych typów aluminium, które są produkowane w U S A. So, stąd też jak omijają taryfy. Nie omijają, bo profit, rozmawiałem z menadżerem, który zajmuje się eksportem i on mi powiedział, że ich profit to jest prawie czterysta procent. Cztery razy profit na gotowym produkcie, który w gruncie rzeczy, który w gruncie rzeczy nie wymaga aż tak dużo inwestycji, nie wymaga aż tak dużo inwestycji w produkcję, natomiast no, udaje im się, udaje im się unikać taryf i embarga, wszelkich rodzajów embarg, z tego tytułu, że mają ogromny profit. Dlaczego mają profit? Raz, że z boku mają raptem pięć kilometrów, no to, to oczywiście dystans nie gra roli, ale mają nową elektrownię wybudowaną, także czerpią bardzo tani prąd. Prąd jest bardzo tani akurat w tej strefie. Na przykład znam starsze strefy, no to już tam za prąd liczą bardzo drogo. Bardzo ładnie tutaj sprzątają, czyszczą, także ta, ta podłoga jest naprawdę wysokiej, wysokiej, wysokiej klasy i w ogóle czysto jest w tej fabryce. Druga sprawa, jeśli chodzi o profit. Oni sami mają własne aluminium, wydobywają aluminium i wytapiają aluminium, stąd też ich koszta, ich koszta nie są aż takie duże. Natomiast jeśli chodzi właśnie o, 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 o te embarga i te taryfy, no robociznę nie mają wysoką, bo taki zwykły robotnik tutaj zarabia trzy i pół tysiąca, cztery tysiące juanów, to jest siedemset dolarów, tak, pi razy drzwi, plus nadgodziny, ale tych nadgodzin nie mają dużo. Tych nadgodzin nie mają dużo, stąd też tak troszeczkę, troszeczkę cierpią. Zdziwiło, zawsze mnie dziwi tutaj w tej fabryce, jak wpadam do nich na kawę porozmawiać, bo oni są niedaleko, niedaleko jednego z, mojego, z moich biur, właściwie kooperacyjnego biura sourcingowego, które jest ufundowane właśnie przez importera z U S A. Zawsze mnie dziwi, nie potrafię znaleźć, kto tutaj jest szefem produkcji albo zmiany. Nie ma nadzoru, kompletnie nie ma nadzoru, co jest frapujące, ale z drugiej strony podziwiam, że pracownicy są dobrze wyszkoleni. Są dobrze wyszkoleni, bo mi powiedzieli, że oni są wszyscy po metalowych szkołach zawodowych, czyli metalurgię i tak dalej. Wracając właśnie do tych, do, do tych taryf, no, robocizna tania, energia tania, mają własne aluminium i, i co najważniejsze, y, subsydie państwowe. Y, Stąd też mają takie potężne profity. Gospodarka praktycznie każdego kraju y, korzysta i wykorzystuje, wykorzystuje export. Export jest bardzo ważny dla gospodarki, a szczególnie w chińskiej gospodarce, no, która w gruncie rzeczy jest wybudowana na eksporcie, jest to bardzo ważne. Park maszynowy mają bardzo nowy, bo nie więcej niż pięć do siedmiu lat. W ogóle ta fabryka ma chyba osiem lat. Jest wybudowane takie ogromne centrum. Jeszcze jak pierwszy raz ją wybudowali, jak tutaj przyjechałem, to do, dookoła chodziły barany <laughs> i kozy i tam różnego rodzaju jakieś tam, e, jakieś tam, e, jak to się nazywa, e, takie zwierzaki, także to, to była wieś. Ale później już przesiedlili całe wsie do małych osiedli, także tutaj już dookoła rozbudował się ogromny park maszynowy, w ogóle oparty na aluminium. To jest jak gdyby takie centrum aluminiowe ze względu na to, że Suzhou i okolice Jiangsu, no to północne Jiangsu to były stalownie, walcownie i wszelkiego rodzaju huty. Natomiast południe, tutaj gdzie jestem teraz, to, no to jest właśnie obróbka, przeróbka, doróbka, nadróbka. I y, tutaj właśnie zobaczycie, że dużo linii stoi pustych, także są przygotowane materiały, ale nie lecą zamówienia. Dosyć mocno działają w branży samochodowej, bo ich odbiorcami są i Hella, i Tesla, i lokalne fabryki samochodowe, i globalne samo- fabryki samochodowe. Wiem też, że wysyłają też do Stellantis, który jest właścicielem Jeepa, Fiata, Chryslera. Także no, są w gruncie rzeczy globalnym eksporterem, co jest, jakby to powiedzieć, plusem tej fabryki ze względu na to, że no jednak globa, globalizacja jest bardzo ważna, bo jeśli jeden klient wprowadzi jakieś tam zakazy, taryfy, to druga, to gdzieś może w innym miejscu, w innym miejscu można sprzedawać bez, bez, bez specjalnych jakichś opłat czy embarg, co jest w gruncie rzeczy bardzo dobrym, bardzo dobrą alternatywą do prowadzenia biznesu, gdyż nie można, nie można trzymać jajek w jednym koszyku. Fabryka jest w pełni zautomatyzowana, naprawdę w pełni zautomatyzowana i muszę przyznać, że w, budzi podziw. Widziałem podobne fabryki Alcoa w Pensylwanii, ale to tamto, <laughs> tamto były naprawdę starożytne fabryki, chociaż w gruncie rzeczy, kiedy powstawały te fabryki Alcoa w, na początku dziewiętnastego, dwudziestego wieku, to naprawdę maszyny były budowane naprawdę solidne. Naprawdę solidne i te, te maszyny tam z lat trzydziestych, dwudziestych, czterdziestych wciąż działają, wciąż pracują. Dlaczego?
Bo prowadzą konserwację i serwis tych maszyn. Amerykanie są bardzo dobrze, bardzo dobrzy w serwisowaniu maszyn, bo capeksy, to znaczy inwestycje kapitałowe są bardzo ważne w balansowaniu profitu. Im dłuższy mamy capex wydłużony, czyli inwestycję kapitałową w maszyny, to tym mamy większe profity w przedziale czasowym. Także to jest bardzo mądre. Znowu lokalsi sobie mogą, lokalsi sobie mogą pozwolić na wymianę maszyn, z tego, często, akurat tych nie, bo to są włoskie, ale własnych maszyn sobie mogą pozwolić, bo y, produkują maszyny. Także wszystkie, wszelkiego rodzaju roboty, wyciskarki, squeezarki na przykład, czy oprzyrządowanie y, mogą sami zrobić. Także nie jest aż to aż tak drogie. I prawdopodobnie wybudowanie nowej maszyny, wybudowanie nowej maszyny subkomponentów będzie tańsze niż serwisowanie. Szczególnie kiedy upływa okres serwisu. Tutaj są potężne generatory mocy, gdyż te, te piece, które wyciskają aluminium, są elektrycznie napędzane. Nie wiem, jak to działa w gruncie rzeczy, ta technologia, ale aluminium jest dosyć ciekawe. Czuć w powietrzu toksyczny smród aluminium. No bo w gruncie rzeczy jest to gorąca obróbka aluminium. Zdziwiony byłem, że nie mają filtrów ani masek, ale widocznie chyba nie jest aż tak źle. Zresztą duża fabryka i tam chodzą duże wentylatory. Co jeszcze więcej chcę powiedzieć o, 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 o tym produkcie. Produkt jest bardzo popularny, gdyż jest montowany, te baterie są montowane na zewnątrz domów, szczególnie tam, gdzie są montowane panele słoneczne. No i można sobie ładować elektryczny samochód, dom może chodzić wieczorem na tych ba- bateriach takich <clears throat> przenośnych, nieprzenośnych, elektrycznych. Stąd też to, to jest du- duża oszczędność, tym bardziej, że no, energia drożeje na całym świecie z tego tytułu, że mm, świat odchodzi od węglowodorów, to znaczy poza Chinami i, i, i rozwijającymi się ekonomiami i U S A. Kanada ma wodę, Amerykanie mają, poza atomem, no to mają przede wszystkim gaz, gaz ziemny. Jest masa, jest masa na, gazy, na gazie ziemnym operujących e, fabryk. Tu widziałem dostarczające ciężarówki, dostarczające ciężarówki do nich e, całe sztaby aluminiowe na chyba L P G. L P G? Tak, ten, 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 ten płynny gaz. Duże ciężarówki, także byłem zaszokowany, takie ogromne butle za, za, za szoferką. Stąd też bardzo interesujące, że w ogóle świat głównie odchodzi od tych takich trujących węglowodorów w stronę mniej trujących węglowodorów. No i, no i panele słoneczne stają się coraz bardziej popularne. Jednak rozmawiałem jeszcze, jak byłem w domu dwa miesiące temu, z kuzynami, którzy mają panele na swoich nowych domach. No mówią, że to obniżyło im koszta energii około trzydzieści do czterdziestu procent. Także mm, To jest naprawdę dobra alternatywa, tego typu zestawy baterii. Wcześniej, bo kiedyś mam chyba wklejony w historii film, jak odwiedzałem dziedziczkę, która robi baterie na deskorolki do B I D, do elektryków i oni też tam produkują właśnie mm, baterie takie dla niby Panasonica, ale to nie jest, mnie się wydaje, mnie się wydaje, że to nie jest Panasonic, oni tylko używają nazwy Panasonica na displayu, a sprzedają pod no name te swoje baterie montowane na, na domach. W mieszkaniach tych baterii, w mieszkaniach, w blokach tych baterii nie można montować. U mnie w, na osiedlu za trzy, na, było ogłoszenie, że za rok będzie zakaz ładowania samochodów w garażach. A gdzieś tutaj na osiedlu się niedaleko zapaliło, zapaliły, zapaliły jakieś elektryki i się zapaliło kilka samochodów, także pomimo że bezpieczne są te elektryki, to jednak no, jeden na tysiąc się tam zapali, no i potrafi spalić pół garażu samochodów. Stąd też chyba od połowy dwa tysiące dwudziestego piątego będą e, żądali, żeby e, wszystkie elektryki były ładowane na zewnątrz, czyli mm, chyba zrobią wymianę taką, czyli ludzie, którzy mają garaże podziemne, y, chyba wymienią się z ludźmi, którzy mają miejsca parkingowe na zewnątrz. W gruncie rzeczy my nie mamy wahań pogodowych, nie mamy śnieżyc, nie mamy gradów, nie mamy większych takich turbulencji poza dwoma, trzema tajfunami w ciągu roku, stąd myślę, że im się to uda. No a jednak te pożary są poważnym problemem. Wszędzie są ogłoszenia w telewizji, w windach, żeby nie, nie ładować baterii w domach, nie ładować e-bike'ów, skuterów w domach, ale również odłączać wszelkiego rodzaju niepotrzebne ładowarki, gdyż często jakość tych ładowarek, czy tam też tych baterii podaje, daje wiele do życzenia. Coś jeszcze więcej o tej, o tej fabryce do powiedzenia. Również oni działają bardzo mocno w przemyśle lotniczym. No oczywiście profitowość jest ich ogromna. Tak jak wspomniałem wcześniej, czterokrotnie, także czterysta procent na bazowej inwestycji R O I, czyli mają zwrot na inwestycjach czterysta procent. Załóżmy, że mają nawet i pięćdziesiąt procent koszta, robocizna, energia i tak dalej, no to wciąż im zostaje dwieście procent profitu. Także większość firm w ogóle w Chinach działa na bardzo wysokiej profitowości. Dodam, że wcześniej miałem, kiedyś rozmawiałem z producentem podzespołów w samochodówce, to, to był podze-, Producent podzespołów do hamulców. I oni robili takie specjalne śruby wysokotemperaturowe na zimno wytłaczane. No to oni, to byli chyba Szwajcarzy. I oni właśnie też mówili, że w Szwajcarii praktycznie tam oni operowali na, na poziomie trzydzieści procent profitowości, a tutaj mają prawie trzysta procent. Także nic dziwnego. Tak jak mówiłem wcześniej, no, energia, koszty pracownika, no i oczywiście subsydie, oczywiście subsydie eksportowe, bo za każdy chyba tonaż, który, który eksportują, dostają subsydię, także ich stać na, na transport, stać ich na wszelkiego rodzaju dodatkowe inwestycje, plus są w stanie w gruncie rzeczy, mają margines obniżki dla klienta w gruncie rzeczy no, nieograniczony. Jeśli im wprowadzi jakikolwiek kraj embargo, to oni są w stanie połknąć to embargo i odrobić sobie to embargo no, na, na, na proficie. Troszeczkę im profit spadnie i wiem, że od dwa tysiące siedemnastego roku wprowadzili, wiele krajów wprowadziło embarga, chyba poza Australią, Koreą, Brazylią i Argentyną, które, które są w gruncie rzeczy wolne od embarga. Natomiast pozostałe, mówię akurat o Stanach Zjednoczonych, bo na Europie się nie znam, tam to prawo zostało wprowadzone, żeby chronić własne, własne przemysły, <clears throat> jak i również przemysł w strefie NAFTA, bo Meksykanie mają też dużo pieców aluminiowych i dużo pieców, dużo stalowni aluminiowych tych, tych, które produkują, a one są w strefie NAFTA, stąd też tutaj jednej rzeczy nie potrafię zrozumieć. Zardzewiałe, stare wentylatory i dmuchawy. To chyba, nie wiem, czy to komponenty do maszyny były wymieniane, czy to wentylatory gdzieś zostały usunięte, ale tak złożone w jednym miejscu i rdzewiejące. Taktownie nie zadałem pytania, bo w gruncie rzeczy czasami można popełnić błąd, zadając pytanie całkowicie, na które nie potrafił dać odpowiedzi, albo odpowiedź jest krępująca. Bo zwróćcie uwagę, rozmach tej fabryki jest ogromny. Wierzę, nie wierzę, ale podejrzewam, że na pewno ze wsparciem rządowym, gdyż nie, jeśli by nie było wsparcia rządowego, to by no, nie dostali prawdopodobnie jakiś embarg i, i, i nie dostaliby jakichś tam obostrzeń, jeśli chodzi o import. Bo dużo jest tego typu produktów, które są z Chin importowane z dużym, z dużym podatkiem importowym lub z małym podatkiem importowym. Akurat aluminium jest bardzo wysoko, bo to jest konkurencyjna w gruncie rzeczy gałąź gospodarki i dla krajów NAFTA, czyli Kanady, U S A i Meksyku. Nie wiem, jak się to ma w Europie, ale chyba Europa nie jest duża w aluminium, ze względu na to, że Europa jest o wiele bardziej rygorystyczna, jeśli chodzi o wymagania i zasady jak to się mówi, naturalnego otoczenia, czyli ochrony środowiska. Stąd też podejrzewam, że, że jest całkiem inaczej. Myślę, że tyle na tyle. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od piętnastu lat. To jest chiński biznes. Już prawie dochodzi dziesiąta sto piętnaście. Koniec, koniec dnia, później lunch, no i zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Życzę wszystkim najlepszego.